Pierwszego pytania. Czaro NBA chciałby z tobą stanąć do walki. Jak ty się zapatrujesz na taką walkę i za jakiego influencera uważasz ogólnie Czarka z Teamu X?
Z influencerami z agencji Spotlight jest taki problem, że oni często reklamują te skamy, nie? I Czaro wiem, że reklamował na przykład te HyPodsy i z tego co wiem do tej pory się z tego nie wytłumaczył. Nie wiem, czy to właśnie agencja im narzuca, czy to ich jest własna decyzja, więc to mi się na pewno w Czarku nie podoba, ale tak ogólnie jest bardzo miłym chłopakiem. Gabarytowo jest podobny, więc uważam, to była fajna walka. Ja jestem taki starszy dziadzio już, on jest taki młody, młoda krew i byłoby fajnie.
Młoda krew.
Nie do końca rozumiem, co tam się stało w tej walce jego i Dubiela, bo on odklepał gilotynę z pozycji bocznej. Takich rzeczy się chyba nie odklepuje, z tego co mi wiadomo. No ale właśnie, kurczę, bo jak pytasz mnie o potencjalnych przeciwników, no to chyba też musimy poruszyć temat mojej nogi.
Tak, jak najbardziej.
Bo tak wiesz, teraz takie wymienianie i mówienie, no zawalczę z Czarkiem, czy nie zawalczę, no to przede wszystkim ja muszę tutaj powiedzieć, że mnie czeka operacja po tej gali. Bo zerwałem, to mogę już wszystko mówić, tak?
No, jak najbardziej kontuzję możesz powiedzieć i tak.
No. Na jednym z treningów zerwałem więzadła krzyżowe przednie. Tylnie mam sprawne, ale więzadła krzyżowe przednie zerwałem. I teraz pewnie ludzie się zastanawiają, to jak ty wyjdziesz teraz do tej walki. Jest możliwość, że wyjdę w boksie. I z tego co wiem, Wojtek się... Aha, pokazuję ci moją nogę? <laughs> On pokazuje... A, nie mogę tych podjąć. No chodzę w stabilizatorze, nie? Jakby to nie jest jakieś... W boksie to jest bezpieczne. Z tego co konsultowałem z lekarzem, nie jest to zalecane, ale z racji tego, że do gali pozostało no, mało czasu i też by był dla was ogromny problem znalezienia przeciwnika. I ja też uważam, że ta gala... No jak ja bym wypadł, to by był spory problem już, nie? Żeby ona była... Ja nie uważam się, że jakąś mega ciekawą osobę, ale uważam, że jako tako ciągnę jeszcze. No mam tą walkę też co-main event. To by był spory cios dla was. Z tego co wiem, być może jeszcze mi się zmieni przeciwnik. Wciąż na to czekamy, bo była pewna osoba, która kiedyś bardzo chciała ze mną w boksie wyjść. Teraz jest ta możliwość wyjścia w boksie. Ta osoba jest, uważam, cięższym przeciwnikiem niż oj Wojtek. Jakby oj Wojtek jest poinformowany o tym wszystkim i on to akceptuje i on też zawalczy na tej gali. Ale no chciałbym, jeżeli to ma być jedna z moich ostatnich walk, no bo później ja po operacji
Czeka cię 1,5 roku rekonwalescencji, tak?
rok rehabilitacji, później wiadomo, trzeba wznowić treningi i tak dalej, bo chciałbym wrócić. Mam dopiero 32 lata. Powiem tak, Jan Błachowicz też miał zerwane i kurczę, został mistrzem, nie? <laughs> Więc wszystko przede mną. Jest pewna osoba, która bardzo chciała zawalczyć w boksie, jest dużo cięższa, w sensie masywnie od Wojtka.
Bo z Wojtkiem miałbym walczyć w 70 kg. Liczę, że ta osoba się zgodzi, negocjujemy teraz z nią, nie? W sensie wy jako Fame. Więc jak
Jest to na pewno, moim zdaniem osobiście, dużo ciekawsza osoba i dużo ciekawszy przeciwnik dla ciebie niż oj Wojtek. Na pewno medialnie.
medialnie tak, uważam, że też fizycznie będzie cięższy, bo ta osoba trenowała dużo boks. Problem z Wojtkiem jest taki, że on skupiał się jednak do MMA. Dużo trenował parteru przez te ostatnie 2 miesiące i fajnie jakby sobie zawalczył w tym MMA. Ja oczywiście z nim mogę wyjść, nawet w tym boksie, ale no wolałbym z tą inną osobą. Ludzie się pewnie domyślają, my nie będziemy mówić, żeby nie robić żadnej presji, ale wiecie, kto kiedyś do mnie dzwonił, mówił, ej, chcesz zawalczyć w boksie?
<laughs> No teraz to już jestem przekonany, że większość ludzi będzie wiedzieć.
I no. I uważam, że to było... Jest realny spór, nie? On mnie dalej tam blokuje na Instagramie i tak dalej. I no fajnie by było. Uważam.
Myślę, że na dniach dowiemy się.
Tak, jeszcze wracając do nogi, to też się nie martwcie. Okej, ja te... Dam kurwa sobie radę, nie? Na walce. Jakby to jest moja decyzja. Rozmawiałem z lekarzem, jest możliwość, żebym wyszedł w boksie i się mi nic nie stanie. W MMA nie mogę, bo wtedy by mi mógł, no jakby w parterze coś by mi się mogło tam stać, nie? A wtedy sobie po gali zrobię normalnie operację, zarobię hajs za walkę i będę przeszczęśliwy, nie? Bo tak mi było mega przykro, jak się dowiedziałem o tej kontuzji, no to wiesz, przygotowywałem się sumiennie. Teraz się przygotowałem sumiennie.
Wiem, bo Norbert też wielokrotnie jak tam, bo też chodziłem do Norberta na treningi.
Ty jakoś w nocy przychodzisz, nie?
Tak, w nocy, no bo ja zawsze po programie, jak mam jednostkę na przykład do zrobienia chociażby dzisiaj, nie? No to zazwyczaj po programie przychodzę, no bo do programu gdzieś tam jak jadę, no to już byłbym zamulony tutaj totalnie, nie? Jakby wiesz, jakbym trenował przed, ale Norbert za każdym razem gadał, że ty, słuchaj, no nie wiem, czy mogę to mówić, nie? Ale chyba mogę.
No, nie wiem.
Powiedział tak, słuchaj Boxdel, kurwa, Wardęga to on, nie wiem, progres plus 400%. On to się w ogóle zaczął mnie słuchać, Norbert mówi, że zacząłeś go słuchać i mówi, tak, szczerze mówię.
Ale szczerze mówisz, tak? No to fajnie, miło mi.
I Norbert mówi, że to taki progres zajebał, że to będzie w ogóle totalny glow up, nie? Jeżeli chodzi o poprzednią walkę, nie? Że dużo trenowałeś i <laughs>
Kurwa. Żeby nie wystraszyć tego mojego przeciwnika <laughs> teraz, nie? Nie, znaczy wiesz, powiem ci tak. Kiedyś chodziłem na treningi za karę trochę, tak, że muszę iść. Teraz chodzę, że chcę iść. Było mi przykro, jak się dowiedziałem, bo też w parterze mieliśmy takie fajne akcje, że kurczę, wychodziły mi pewne rzeczy, nie? I trochę mi jest z tego żal, ale w boksie też uważam stójkę dużo poprawiłem. I było mi żal, bo myślałem, że wypadam na 100%, nie, z karty, ale jeżeli jest możliwość zawalczenia w boksie, to się bardzo cieszę. Też to by trochę zawiodło moich widzów, bo oni też by chcieli, żebym ja się lepiej zaprezentował i będzie na szczęście taka możliwość. Mam nadzieję, że przeciwnik, bo dużo jest tych roszad teraz z tym przeciwnikiem, szukamy tego przeciwnika, żeby jednak ta walka żarła, I jak się uda dogadać przeciwnika, no to na Fejmie 11 nie będzie 10 walk, tylko 11. To też fajnie będzie. Mam nadzieję, że się uda.
Fame 11, 11 walk. No jeżeli dojdzie do porozumienia w negocjacjach właśnie z twoim potencjalnym przeciwnikiem, to wydaje mi się, że no generalnie ta gala wtedy nabierze, będzie dużo bardziej barwna.
Tak, tak. Tylko on będzie chciał mnie, uważam, zabić w tym oktagonie, nie? Bo on mnie naprawdę tak mega nie lubi, uważam.
Tak uważasz?
Tak, tak, tak.
Okej. Może dowiem się jeszcze od reżyserki za chwilkę, czy będziemy mogli...
Ale najlepiej jakbyśmy do niego zadzwonili, nie? To no, no.
Kurde, to było super, nie? Jeżeli oczywiście tutaj dział z Fejmu na pewno ogląda tego Cage'a, bo wydaje mi się, że to jest generalnie jeden z najciekawszych Cage'y, jaki tutaj puścimy do Fame 11. To fajnie było, jakbyście do potencjalnego rywala Sylwka zadzwonili i zapytali się w ogóle, czy jest opcja na taki call tutaj w programie. A my lecimy do kolejnego pytania. Inaczej, taki mały aneks do pytania z Czarkiem, bo poruszyłeś...
Znaczy myślisz, że ten temat już wyczerpaliśmy, tak? Jakby wszystko jest jasne i tak dalej z tą nogą. Bo to...
Za chwilę go dopełnimy. Na pewno na bieżąco będziemy go dopełniać.
Aha, dobra.
Mam nadzieję, że sushi jest zamówione, bo trochę tutaj spędzimy. A aneks do pytania numer 1 odnośnie Czarka i agencji brzmi tak.
No.
Nie uważasz, że kto według ciebie jest bardziej winny w tym reklamowaniu skamów? Czy jest to agencja, czy influencer?
Ja mam swoje, znaczy ja nie wiem, jak ci nowi influencerzy, wiesz, może oni są od początku prowadzeni za rączkę i oni nie ogarniają kompletnie współpracy, ale ja uważam, że to trzeba rozliczać i agencję, i influencera, bo okej, agencja daje ci współpracę i influencer może ufać, że nie no, jak agencja mi to przesyła, to na pewno jest sprawdzone. Ja to mam jakieś takie średnie doświadczenie z agencjami, więc ja zawsze sprawdzałem agencję. Ale uważam, że wiesz, jeśli ktoś dostaje taką współpracę, Czarek, no na przykład te hype podsy, no to logiczne jest, że najpierw ten produkt trzeba przetestować, sprawdzić, no to jest w ogóle jakaś, wiesz, to była podróbka udawane, że tam 600 zł przecenione na 100, to nawet już to rodzi taką lampkę, że coś tu nie gra, że to jest jakiś dropshipping. Więc ja uważam, że to nie można tylko mówić, że a, to wina agencji. To jest wina tak samo influencerów, jak i agencji, ale nawet przede wszystkim wina influencerów, gdy już to wychodzi, no to nagraj, przeproś, zrekompensuj jakoś te swoje winy, a nie, że a, rozejdzie się, to jest słabe, uważam.
Nie uważasz, że celowo influencerzy zostają briefowani przez agencję, żeby właśnie nie nagrywali przeprosin, by nie docierać do swojego grona odbiorców, które może nie do końca jest świadome, a jakby właśnie przepraszali, to wtedy byłoby coś na zasadzie Że jednak ten młodociany widz powie, kurde, Czarek i coś tam mógł oszukać, wiesz, o co chodzi, i już nie będzie takiego zaufania dla tego influencera.
Właśnie nie wiem, czy to jest ich decyzja, ciężko mi powiedzieć. Dzisiaj po moim filmie, bo na przykład dużo takich współprac miała Natsu. Miała przynajmniej 3, które tam zostały wyłapane przez Rewa. Był to Zaśnik, ten Acticoco, czyli ten proszek do zębów. To już w ogóle było słabe, bo to jeszcze ci psuło zdrowie. Nie, nie tyle dropshipping, co jeszcze ci psuje zdrowie i nie działa. No i trzeci te Hype Podsy. Ale dzisiaj po tym moim filmie jednak nagrała te przeprosiny. Więc to chyba nie jest tak, że agencja im zakazywała. Ja mam kontakt z tą agencją, to są normalni ludzie, kurczę. Więc oni by raczej nie dawali im takich rad. Bo na tych przeprosinach to jest właśnie, wiesz, influencer myśli, że on straci, a on tak naprawdę, naprawdę zyskuje, bo przede wszystkim wytrąca mi broń z ręki. Bo ja już wtedy nie mogę powiedzieć, o, nie przeprosiłeś, bo przeprosił, nie? I ludzie już go wtedy zaczynają bronić. Arek Tańcula to fajnie rozegrał, też reklamował ten scam, ale przeprosił, pokazał dowody i ludzie go zaczęli chwalić, nie? Jeszcze tym zyskał tak naprawdę.
Wibrosi, czyli ekipa twojego przeciwnika, rozchodzi się. Jak widzisz przyszłość Oj Wojtka w sieci i jakie masz podejście do jego twórczości? Czy w ogóle twoim zdaniem
Ile mamy ludzi na live'ie?
w tej chwili?
No.
Cały czas ta sama ilość, około 40 klocków.
Aha. Aha. Bo tak kurwa, zadajesz mi pytanie, ja ci odpowiadam, a ty tak zero komentarza i następne pytanie. Tak jakbyś kurwa chciał przejść przez wszystkie pytania, miał już gdzieś tą rozmowę.
Tak, bo nie, bo ja ci powiem tak, jeżeli chodzi o dynamikę, no to wydaje mi się, że ciągnięcie tematu dalej gdzieś tam tej słówki po powiedzeniu, że ten, to akurat nie miało sensu.
No. Nie, tak, ale to już...
Teraz będziemy mogli porozmawiać.
No dobra, co sądzę o tym, o Wojtku? Wiesz, nawet to jest też jeden z głównych powodów, że tak nie do końca mi leży ta walka z nim, bo to być może będzie moja ostatnia walka, a na pewno ostatnia na przestrzeni 2 lat. I Wojtka braliśmy tutaj jako przeciwnika gościa, który miał dobry kanał, mocny, VIP Bros, dobre podcasty, a nagle, kurczę, to się rozpadło. Wojtek tam robi, prawie nic nie wrzuca, nikogo ta walka nie interesuje. To jest takie, kurczę, wiesz, nie wiem, wcześniej to miało być właśnie tak zrobione, że teraz walczę z Wojtkiem, za chwilę walczę z Unboxolem, za chwilę, kurwa, przecież ja miałem tylu przeciwników. Dany Ferreri, Mixer już się tutaj zgłosił na następnego. Ja miałem, kurczę, 6-7 walk. Wszystko się zjebało, nie? Jakie jest życie. Ale trzeba znajdować pozytywy. A pozytywy są takie, że właśnie jak będę nie będę mógł tam jeszcze chodzić i nie będę mógł w ogóle tej nogi ruszać, to będę ciągle klatę ćwiczył i pójdę za rok do WK i wycisnę 130 na klatę albo 140.
No i jeszcze Hodor.
A, hold. <laughs>
<laughs> <laughs> Jest dużo gdzieś tam opcji. No ale wspomniałeś o Danym Ferrerim, no to chcę się zapytać, jak w ogóle sprawa z Danym, nie?
Nie no, dostałem informację. A, bo ty też miałeś jakieś pytania o Danego. Dostałem informację jakiś czas temu od Wojtka, że Dany bardzo chce ze mną walczyć. W sensie od Wojtka Goli, nie od Wojtka, oj Wojtka.
Mhm.
Więc tam jakieś jeszcze nosi do mnie urazy. A jest mojego wzrostu, to wiesz, czemu nie?
A powiedz mi, bo tam była jakaś gdzieś tam prawna sprawa, nie? Z Danym.
Pozew do tej pory leci, jeszcze nie doleciał do mnie. On tam ogłaszał publicznie, że mnie pozwie.
Okej.
No ile to minęło? 4 lata? 5?
No, to już jest mega stara drama, nie?
No. Podejrzewam, że ten pozew tak leci jak pozew reżysera życia do Gargamela. Oni jakiegoś listonosza mają dziwnego.
Albo jak Lil Masti do mnie.
Też nie doszło?
No nie doszło.
<laughs> Z tymi pozwami tak jest.
Doszło tylko takie, wiesz, takie coś na zasadzie, że nie mam się spinać do Lil Masti, bo będzie niefajnie.
O.
<laughs> Coś w tym stylu, nie? No.
<laughs> Ale kto to pisał? Bo podpisane, nie wiem.
Jakaś kancelaria, nie?
<laughs> A, myślałem, że na kartce papieru. <laughs>
<laughs>